Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku otworzę trochę skrzynek, w sumie wszystkie skrzynki, które aktualnie sobie zebrałem na moim koncie, ze względu na to, żeby wymaksować po prostu jak najwięcej postaci na 11 level. Jak dobrze wiecie, była aktualizacja, teraz maksymalny level jest 11, także będę maksował. Ja mam wszystkie postacie na 9 levelu, więc trochę tych punktów będę musiał tutaj zebrać. Raczej wątpię, że się uda wymaksować tutaj to konto z powrotem, tak jak było wcześniej. Ale chociaż trochę sobie tutaj podmaksuję, trochę tych punktów zbiorę, no i mam nadzieję, że jakieś tutaj gearsy odblokuję. Także jeżeli taki opening, można powiedzieć opening wam się spodoba, zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał, a ja myślę, że już przechodzę. Mam tu do otworzenia Brawl Pass, w sumie sezon 7, 8, no i tutaj trochę z 9 jest, do 23 levelu, no i z tego Trophy Roada też tutaj tych skrzynek trochę jest. Tak jak mówię, raczej tutaj się nie uda wymaksować wszystkich postaci, mam nadzieję, że chociaż jakąś jedną się uda tutaj ogarnąć na ten 11 level, także ja już bez przedłużenia zacznę sobie tutaj otwieranie tych skrzynek. Polećmy może najpierw z Brawl Passem. Na razie, czy ja tu mam jeszcze jakieś punkty w ogóle? Zobaczymy, ok, jest 500, do kogo by tu dać? Myślę, że mógłbym sobie dać te 500 do Spike'a. Niech będzie już tak, tutaj 500 punktów do Spike'a. No i lecimy sobie z openingiem, wracamy tutaj, czekajcie, kliknę, dobra, i lecimy. Zobaczymy, co tutaj ciekawego, na pewno będzie dużo tych punktów leciało. Mam nadzieję, że jak najwięcej. W końcu jest też w sumie okazja, żeby otworzyć te skrzynki, bo trochę je tutaj trzymałem ze względu na to, że już miałem wymaksowane konto, no teraz trzeba maksować powiedzmy drugi raz, także jest okazja właśnie to otworzyć. Lecimy sobie, trochę mało tych punktów leci, tak po 6 czy coś, no ale trudno. Kolejny megaboxik tutaj, no tych skrzynek dzisiaj otworzę dosyć sporo. Plan jest otworzyć wszystkie i raczej te wszystkie otworzę. Tutaj token doubler wleciał fajnie. Trochę może przyspieszę tutaj, bo no jest dużo tych skrzynek do otwierania, więc żeby też ten odcinek nie wiadomo jak długo nie trwał, trzeba tutaj trochę przyspieszyć. Zwłaszcza, że też tutaj tylko będą leciały te punkty mocy, także też no można powiedzieć nic ciekawego. W sumie ciekawi mnie chyba te gearsy dopiero są od 11 czy od 10, szczerze nie mam pojęcia, czekajcie, w sumie zobaczę sobie, ale chyba od 11, tak, od 11 są, więc no na razie nawet nie mam szans, żeby wydropić. Dobra, lecimy teraz tymi z dużymi skrzynkami, 66 skrzynek, niestety tutaj sezonu z bazem nie miałem kupionego, płatnego, więc po prostu otwieramy to za darmo. Lecimy 60, tak jak mówimy, 6 skrzynek, teraz już 60. Postaram się jak najszybciej to otwierać, żeby tutaj szybko zrobić opening, no i może jakaś postać tutaj na ten 10 chociaż wleci. No teraz na pewno będzie to Spike najwcześniej, bo dostał 500 punktów, no i ogólnie chyba w te wszystkie punkty będę do niego ładował. Myślę, że tak sobie zrobię, żeby chociaż tą jedną tutaj postać na 11 na odcinku zrobić, bo nie ma sensu tak do każdej dawać. Także Spike będzie tą postacią, którą zrobię na 11 level, no i może wtedy jakieś tam te ulepszenia, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, polecą, mam nadzieję przynajmniej. 42 skrzynki jeszcze.
Lecimy sobie na spokojnie. W sumie jak otworzę te skrzynki, to zobaczę, ile tam do Spike'a mam tych punktów. Na razie jeszcze tutaj muszę 36 skrzynek otworzyć. Dajcie w ogóle znać, czy wy macie już jakąś postać na 10 albo na 11 levelu. Czy udało wam się jakoś tutaj ulepszyć? No, na pewno będzie trzeba teraz znowu pograć trochę, pozbierać tych skrzynek, żeby z powrotem wymaksować to konto. Tutaj naprawdę liczę na ten 11 level przy Spike'u. Może jakaś postać jeszcze wleci na 11, chociaż tak szczerze wątpię, bo za dużo po prostu tych punktów tutaj brakuje. Trzeba zrobić 10, później jeszcze 11 level, więc tak szczerze wątpię, że jakaś postać oprócz Spike'a jeszcze wleci na 11. Ok, 7 skrzynek i przechodzimy sobie do kolejnego Brawl Passa, chociaż w sumie mógłbym przejść do Trophy Roada, tak żeby coś innego było. Więc myślę, że polecimy z Trophy Roadem, tylko w poprzednim Brawl Passie jeszcze odbiorę sobie właśnie te punkty mocy. Dobra, mamy skończony sezon teraz 8 i czy tu mam jakieś punkty pozostawione? Zobaczmy, dobra, jest 50, czekajcie, gdzie tu jest Spike? Szkoda, że on tak na dole jest. Dobra, dajemy do Spike'a, dajemy tutaj dalej do Spike'a, gdzie on jest? Tutaj. Kolejne 50 też do Spike'a, no i jeszcze trochę i będzie już tutaj, oj, skrzynkę otworzyłem, czy będzie tu Spike? Niestety nie ma. Okej, 17 punktów, czy w sklepie coś jest? No, w sklepie nic nie ma niestety. Nie wiem, czy skrzynki, dobra, polećmy sobie może jednak z tymi punktami, bo skrzynek myślę nie ma sensu na razie otwierać, chyba że po prostu bym zostawił sobie. Dobra, zostawię tego Spike'a na razie i jak nie wylecą mi tutaj punkty do niego ze skrzynki, no to po prostu wtedy sobie odbiorę z Brawl Passa. Na razie lecimy z Trophy Roadem, którego też już dawno nie odbierałem, ale nie było potrzeby. Trochę tych skrzynek tutaj megaboxów mam, więc też zawsze tam więcej tych punktów poleci. Dobra, czy będzie tutaj Spike? Na razie nic niestety do niego nie leci, a szkoda. Okej, tutaj też nic, polujemy oczywiście na Spike'a. Token Doubler spoko. Kolejny megabox, czy tu będzie Spike? Niestety też nie. Czy w tej będzie? Niestety nie, no mam nadzieję, że on tutaj wyleci, bo nie chciałbym odbierać tam tych punktów 17 tak naprawdę, chociaż no, jeżeli będzie trzeba, no to odbiorę po prostu i wtedy sobie damy resztę tych punktów też oczywiście do Spike'a. Dobra, tutaj mamy megaboxa za 30 tysięcy pucharów. Okej, nie, tu nie było niestety Spike'a. Kolejny tutaj megaboxik wlatuje i tu też nie ma Spike'a. Lecimy na pełnej. Czekajcie, ile jeszcze tych skrzynek? Bo tutaj mamy 32 tysiące. No jeszcze trochę tego w sumie tutaj jest do otwarcia. Nawet nie wiedziałem, że aż tyle. Myślę, że też w sumie wam przyspieszę trochę tutaj to ulepszanie. Na razie mamy Spike'a ulepszonego, więc w sumie punkty mocy zebrane, więc lecimy sobie z ulepszeniem. No i teraz 2800. O jedno miejsce na wyposażenie odblokowałem, czyli tutaj jedno miejsce jest od 10, a drugie od 11. Warto wiedzieć, zbieramy sobie tutaj te gearsy, w ogóle co tu się dzieje. Tarcza, a czy ja mogę coś innego? Nie, tylko tarczę. Dobra, no to tarczę sobie zrobimy.
I co? I chyba tyle na razie, nie? No tutaj musimy mieć 11 level, tu jest pierwszy level tej tarczy. Także lecimy sobie dalej. Także teraz ja wam po prostu przyspieszę tutaj to otwieranie i widzimy się, jak zakończę już tutaj to polowanie, w sumie ten opening i zobaczymy, jak będzie wyglądało moje konto po otworzeniu tych wszystkich skrzynek.
Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe, and everything you do is pain. Love me.
No i mogę już sobie Spike'a ulepszyć na 11 level, także 2800 ulepszamy. Mamy teraz jeszcze odblokowane kolejne miejsce na to wyposażenie, tak się to tutaj nazywa, więc zobaczmy. Trochę mi tu poleciało też tych punktów, 6 na 1 mam punkty życia i tutaj prędkość. Wiecie co, czy ja mogę to ulepszyć? Nie mogę. Zrobiłbym sobie może tą prędkość w sumie. Ulepszmy jeszcze, to jest już drugi level, trzeci, który jest tutaj maksymalny. Okej, nice. Udało się ulepszyć tą prędkość na poziom trzeci. Nie wiem, czy tutaj poziom trzeci nie jest maksymalny, ale no ulepszyć już tego nie mogę, nic z tym zrobić nie mogę, więc prawdopodobnie tak. Ulepszymy sobie jeszcze tutaj punkty życia od razu. Też chyba będzie drugi tutaj niestety level. Jednego punktu brakuje, ale jeszcze mam dużo skrzynek, więc na spokojnie. Wybierzmy sobie to i wybierzmy sobie to. Na razie tak to wygląda. Spike to jest moja pierwsza postać, więc lecimy sobie dalej. Krótkie cięcie i widzimy się, jak otworzę te wszystkie skrzynki. No tutaj trochę jeszcze tego zostało, także krótkie cięcie i widzimy się na podsumowaniu. No i mamy już wszystko otworzone, tak się prezentuje aktualnie moje konto. 65 tysięcy golda, tutaj Spike oczywiście z tym wyposażeniem, z tymi gearsami. Jedyna postać, którą mi się udało zrobić przez to, że dawałem punkty do niej, a tak się właśnie tutaj prezentują postacie, które mają najwięcej tych punktów. No Shelly ma 534, no i idziemy oczywiście w dół. Szczerze myślałem, że pójdzie trochę lepiej, a tak naprawdę się okazuje, że tych punktów mocy będzie tutaj potrzeba dosyć sporo, bo żadnej postaci poza tym Spike'iem nie udało mi się zrobić na 10, a już nawet na 11 level, także trochę lipa. Jeszcze sobie przejdziemy tutaj do Spike'a, ulepszymy te przedmioty, bo mogę tutaj ulepszyć punkty życia na poziom trzeci. Także lecimy, plus ok. Mamy tutaj poziom trzeci tego życia, więc bym sobie to wybrał. Czekajcie, jakby to tutaj zmienić? Czy to się chce w ogóle zmienić, czy nie bardzo? Dobra, teraz się zmieniło. Mamy tutaj obrażenia, ulepszamy za 80. W ogóle mam 3,5 tysiąca tych punktów.
za które się ulepsza. Także lecimy, no tutaj mamy, tu mi brakuje w sumie jednego jeszcze przedmiotu, żeby zrobić trzeci level. Tylko czekajcie, zamienimy sobie, dobra. No i tu chyba raczej też będzie już trzeci level, tak mi się wydaje. Dokładnie mamy trzeci level, teraz maksujemy sobie tą tarczę. Zobaczymy, tutaj jest też trzeci level, więc wszystkie tutaj przedmioty poza tymi obrażeniami udało mi się zrobić na trzeci level, więc spoko. Wydaje mi się, że jest to maksymalny, możecie w sumie dać znać w komentarzu, czy to jest maksymalny. Ja sobie wybiorę może tutaj, tu są punkty życia, no i dobra, niech będą punkty życia i niech będzie może tutaj prędkość w krzakach, niech będzie tak. Więc tak właśnie wyglądają te postacie, jeszcze dużo tutaj maksowania przede mną. Dajcie znać, czy wam się udało jakąś postać ulepszyć na 11 level albo na 10. To by było na tyle w tym odcinku, taki w sumie cały odcinek z otwierania skrzynek, ale myślę, że to jest spoko, bo dawno czegoś takiego nie było. Jeżeli spodobało wam się, zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema!